Garmin Vivofit Junior trzy jest monitorem aktywności dedykowanym dla najmłodszych użytkowników. Pozwala on nie tylko monitorować kondycję dziecka, ale także dzięki aktywności fizycznej odblokowywać przygody w aplikacji i zdobywać wiedzę. Zegarek posiada silikonową opaskę, kolorowy wyświetlacz czytelny w słońcu, a także jest wodoodporny, dzięki czemu dziecko nie musi przejmować się warunkami, w jakich używa zegarka. Na smartfonie rodzica sparowanym z vivofit junior można dzieciom odblokowywać edukacyjne przygody po sześćdziesięciu minutach codziennej aktywności. Dzięki temu odkryją one znane zabytki podczas wirtualnych podróży. Im więcej aktywności zarejestrują dzieci, tym więcej odblokują okazji na uczestnictwo w quizach, ćwiczeniach czy grach wyzwaniach. Karty treningowe pomogą nauczyć nasze dziecko podstawowych ćwiczeń, jak na przykład pajacyki. Za osiąganie wyznaczonych codziennych celów aktywności dzieci nagradzane są klejnotami, które mogą zostać wymienione na zdjęcia w albumie zawierającym wspomnienia z ich wirtualnych przygód. Aplikacja pozwala rodzicom również na śledzenie aktywności dziecka, jak na przykład ilość kroków, minuty aktywności czy też czas snu. Dzięki wykresom można także przejrzeć dane z poprzednich dni. Rodzice mogą wyznaczać dla dzieci zadania, o których zegarek będzie przypominał. Za wykonanie zadania możemy przyznawać wirtualne monety, które następnie mogą zostać wymienione na wcześniej ustalone nagrody. Za zwiększenie bezpieczeństwa naszego dziecka odpowiada widget I C E. Rodzic może zapisać w nim swoje dane kontaktowe, do których każdy może uzyskać szybki dostęp w sytuacji awaryjnej. vivofit junior trzy zasilany jest baterią C R dwadzieścia dwadzieścia pięć, która zapewnia nawet do roku czasu działania. Dostępny jest on w trzech wersjach: Marvel, Disney oraz standardowej. Wersje te różnią się kolorami opasek, a także motywem dostępnym w aplikacji i na zegarku. Marvel oraz Disney mają przygody osadzone w tych światach. W przypadku Marvela można wybrać motyw Ironmana lub Czarnej Pantery, natomiast w przypadku Disneya Małą Syrenkę lub Księżniczkę. Wersja standardowa ma trzy motywy wzorów i kolorów opasek. Po więcej szczegółów dotyczących tego modelu zapraszamy na naszą stronę internetową e azymut kropka p l.